Dagmara Kaźmierska jest jedną z głównych bohaterek reality show stacji T T V Królowe Życia. Gwiazda kilka miesięcy temu miała poważny wypadek samochodowy i przez długi czas była przykuta do łóżka. Teraz za pośrednictwem mediów społecznościowych wyznała, że może już nigdy nie wstać z wózka inwalidzkiego. Ponad cztery miesiące temu Dagmara miała poważny wypadek samochodowy. Jak udało nam się wtedy dowiedzieć z nieznanych jak dotąd przyczyn, zjechała autem z drogi i uderzyła w betonowy element konstrukcyjny. Świadek zdarzenia zdradził nam, że auto Kaźmierskiej odholowała laweta, a ona z otwartymi złamaniami nóg została przewieziona do szpitala. Gwiazda programu Królowe Życia jest w stałym kontakcie ze swoimi fanami i na bieżąco zdaje relacje z przebiegu leczenia. W szpitalu spędziła trzy miesiące, teraz jest już w swoim domu, jednak cały jeździ na wózku inwalidzkim. We wtorek Dagmara Kaźmierska na swoim profilu na Instagramie wyznała, że może nie wrócić do sprawności sprzed wypadku, ponieważ rokowania lekarskie nie są najlepsze. Nie wiadomo, czy kiedykolwiek będę chodzić jak kiedyś, napisała gwiazda T T V, pisoenia oryginalna. Dagmara podziękowała także fanom za słowa wsparcia oraz na koniec dodała, że jest szczęśliwie zakochana. Jednak o nowym mężczyźnie nie chciała nic pisać. Może go zobaczymy w reality show? Kim jest Dagmara Kaźmierska? Dagmara Kaźmierska najbardziej znana jest reality show Królowe Życia, w którym występuje w towarzystwie swojego syna Konana oraz przyjaciela Jacka. Program jest emitowany na antenie T T V. Kaźmierska szybko podbiła serca widzów, którzy docenili jej niecodzienne podejście do życia, poczucie humoru i bezpośredniość. Kobieta dostała też w stacji T T V własny program Made in Maroko. Kaźmierska przyjęła również propozycję Patryka Vegi i w dwa tysiące dziewiętnastym roku zagrała w jego filmie Kobiety Mafii dwa.